Jesteśmy po przerwie u dziadka na wościach. Parę gołąbków wyszło sobie pod siatkę. Dziadka nie ma, dziadek w pracy dzisiaj. Będzie o 14. Także nie pokażę wam gołębi w środku. No ale już pomalutku będą filmiki. Kto chce, niech ogląda. Nie zmuszam. Jak to tam niektórzy. Kto chce, suba da. Kto nie, to niech sobie ogląda bez subskrypcji. No co, chciałem wam pokazać, o, tutaj nowy gołębnik powstaje. Powstaje nowy gołębnik. Tak w środku wygląda. Jeszcze niedokończony. Jeszcze niedokończony. No ale już się coś tam dzieje. Nie jest za duży, nie jest za mały. Zrobiony z płyt PCV. Najmocniejsza płyta jaka jest. Lata, nie? To normalnie to lata. I tutaj w tym gołębniku będą właśnie siedzieć wszystkie bociany białe razem z berlinami i weszwany. Tutaj będą w tym gołębniku właśnie będą siedzieć. Zaś tutaj w tym gołębniku starym, tutaj w starym gołębniku <clears throat> będą siedzieć same tiplery. No takie górnolotne, nie? Gdańskie. I tutaj właśnie będę przynosił wszystkie swoje młode Budapeszty. Bo po prostu, żeby rozganiać te tiplery. No bo dziadek to tam nie ganiał tych gołębi. Dziadek gołębi nie ganiał, a chcę po prostu, żeby te tiplery tam zaczęły coś mu latać. No bo starszy człowiek, wiadomo, nie? Tam trzyma dla swojego tam hobby. Ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Gdańskie będą siedzieć, tiplery. Tam zamojskie ma dziadek. Także jo. No. No i tutaj do tego gołębnika będzie dobudowana woliera. Tam już kolega dziadkowi spawa wolierę. I wyskok. Będą sobie wychodzili przez wolierę. Z boku będzie wyskok. I tutaj sobie będą siedzieli właśnie te same białe bociany, berliny, no i weszwany. A tam jak mówiłem, same będą te górnoloty. Plus te moje Budapeszty, które przyniosę, młode, żeby to rozganiać. I tak jak mówię, no tam po młodych, tamte stare będę chciał skasować. I chyba się tu przeniosę do dziadka. Bo tam nie ma z kim ganiać, tak prawdę mówiąc. Sławek tam swoje robi. Sobie tam lotuje, niech sobie tam działa.
No, fajnie, że tam sobie coś tam nagrywa. Pozdrawiam cię, kolego. Ale mówię, no, tam z sąsiadem to tam nie ma co w ogóle ganiać. To jego gołębie nie chcą do ściny chodzić. A ganiać się tam ze Sławkiem po ścinach, to nie ma sensu, bo my to tam się nie łapiemy. Także tego. Mówię, no sąsiad jak chcesz, mówię, no to ostatnio powiedziałeś, że twoje gołębie z zegarkiem w ręku chodzą dłużej. Nie ma sensu ganiać wokół budy. Pakuję to w klatki. Pokaż, że masz odwagę. 5 kilometrów, no mówię, no. No żebyś tam nie zatracił za dużo. Żebyś zaraz nie gadał. Bo ja to jestem gotowy dać nawet cały gołębnik. Oprócz jasnych, mówię, bo jasnych nie daję. Jasno zostawiam. Ale Budapeszty jestem gotów zapakować, nawet z młodych pościągać. Także może będziesz oglądał ten filmik. No to daj znać, czy mi. No, taki widynek jeszcze. Widynów też ma dziadek sporo. Także mówię, no, pozdrawiam serdecznie. Kto chce, niech ogląda, kto chce, niech subskrybuje. Ja tam nie będę namawiał nikogo, po prostu tak se nagrywam, bo tam dziadek coś tam chciał sobie <laughs> z tym YouTube'em podziałać. No to też tam próbujemy mu tam. Także będziemy widzieć się później. Do usłyszenia. Hej.